Cześć, siemka, lecimy dzisiaj do Biedronki, bo jest już Wielkanoc, jest wiosna, jest dział ogrodowy, <laughs> także naprawdę dużo fajnych i tanich rzeczy. Na pierwszy rzut tutaj są takie zielone roślinki, które mają 24 cm wysokości, kosztują około 120 zł. Natomiast tutaj, jak widzicie, rozkwita nam już Wielkanoc, są naprawdę fajne koszyczki, fajne ceramiczne takie narzędzia. <laughs> I tutaj mamy też owce czy jakieś zajączki, zobaczcie, takie wiecie, na teleskopowych nóżkach. Po 50 zł i po 60 w zależności też od wysokości. Dużo jest ceramicznych takich rzeczy i one są chyba po 20 zł, zaraz sprawdzimy. Zajączki, takie miseczki, zobaczcie, no przepiękne są. Tutaj ceny nie ma, ale z tego co wiem, to jest chyba gdzieś tutaj u góry, bo już gdzieś mi się obiła, także zaraz sprawdzimy. Jeszcze tutaj sprawdzam, ale nie, nie ma. Natomiast za 50 zł są takie zajączki ceramiczne, które są w różnych kolorach. Słuchajcie, ale w ogóle jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. Tutaj zajączki, kurki, takie na takiej drewnianej, zobaczcie, podstawce, które są z filcu za 13 zł. I tutaj też takie mniejsze, też bardzo zresztą urocze, po 10 zł. Tutaj mnóstwo jest takich kurczaczków, do nich nie ma ceny. Tutaj za 13 zł też drewniane zające. I tutaj właśnie są jeszcze ceramiczne rzeczy, więc one są po 20 zł. I tutaj jest mnóstwo różnych kolorów, wzorów, w ogóle różnych figurek, talerzy. Są też takie mniejsze ceramiczne zajączki i kurki, zaraz Wam pokażę. To te mniejsze są po 10 zł. Sobie tutaj ściągniemy. To są drewniane, LEDowe ozdoby wielkanocne, bo chciałam się dostać do tych traw. Dekoracje drewniane są po 25 zł i wiosenne trawy też. I tutaj są różne kolory.
Jeszcze kilka Wam pokazuję tych dekoracji, które gdzieś mi tam umknęły. No i tutaj mamy też zadyszkę palmy. Sunę sobie te suszarki, żeby pokazać Wam ten dział. Tutaj są takie plastikowe baranki, tutaj dużo różnych takich dekoracji plastikowych właśnie. Koszyczki. Więcej po 9 zł. Kolejne są takie drewniane zajączki, zobaczcie, przepiękne przy okazji takie wiosenne, z tymi kolorowymi kwiatami w środku. Tutaj takie za 3 zł kurki do wbijania gdzieś tam w doniczkę czy w jakieś inne dekoracje, które chcecie wykonać. Trochę też rzeczy dla dzieci. Są tutaj na przykład skaczące jajka. Jajko kosztuje 8 zł i są też figurki za 30. Inne są wielkanocne dekoracje, które możecie pomalować samemu. Zestawy kreatywne są po 10 zł. Tutaj mamy też doniczki ogrodowe, takim wiecie, systemem nawodnienia. 25 zł. No i cała masa różnych płotków. Ogólnie płotki są po 20 zł. My może na drugą stronę, bo są też krzesła, są też lampki ogrodowe, są girlandy, są figurki, tutaj krzesła ratanowe. Krzeseł nie ma ceny, ale myślę, że około 100 zł pewnie. Tutaj mamy też takie poduchy, zobaczcie, na leżaki ogrodowe za 40 zł. Są różne wzory. Tutaj za 5 zł tulipany. Za 4 zł lampki oraz za 20 zł bardzo ciekawe świeczniki kwiatów.
Dobra, to te poduchy jeszcze szare też, zobaczcie, są. Po 4 dyszki. Doniczek jest w ogóle przeogromnie dużo. Tutaj zobaczcie, szare, brązowe, ratanowe, nieratanowe, plastikowe, z tworzywa. No, duży wybór, zaraz Wam pokażę jeszcze dalej. Doniczki są po 25 zł, a tutaj mamy takie małe, tańsze, zobaczcie, w 100% z recyklingu. Po 6 zł. Tutaj są żonkile, są tulipany w różnych kolorach po 20 zł. Żonkile, narcyzy oczywiście, bo zaraz będziecie mnie poprawiać w komentarzach. Tak. Jest też palisada ogrodowa 2,7 metra, brązowa i czarna. 40 zł. Tutaj też po 8 zł mamy takie klasyczne poduchy na siedzenia, po prostu na krzesła. Tutaj są takie muchomorki, grzybki różne, zobaczcie, u góry ceramiczne. 10 zł, a za 35 zł kupicie też takie solarne girlandy ważki. I tutaj za 15 zł przepiękne sówki, ślimaczki, żabki, ptaszki. Cudo. Z mojej strony to już wszystko, także dzięki wielkie, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że Wam się przydał przegląd. Pozdrawiam.